It's a kind of magic. It's a kind of
Hej, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem MagicTomasz, a to jest drugi odcinek Magicznych Tekstów Tomasza. Dzisiejszy odcinek będzie o nudzie i o ptactwie wodnym. A co jest najlepsze na nudę? Dobry film. A jeśli chodzi o dobre filmy, to musicie koniecznie zobaczyć Django. Jeżeli lubicie filmy według Tarantino, jeżeli lubicie filmy z charyzmatycznymi bohaterami, jeżeli lubicie długie filmy, ale ciekawe, prawie trzygodzinne, to musicie go koniecznie zobaczyć. Kurde, po obejrzeniu tego filmu zaczyna się lubić Niemców. Czy potrzeba lepszej rekomendacji? W ramach dzisiejszego vlogu chciałbym się z wami podzielić pewną zmianą, którą ostatnio zaobserwowałem u sobie. Mianowicie nudzą mnie ferie. Tak, może to głupio zabrzmi dla kogoś, kto jest w gimnazjum czy w liceum, ale nudzą mnie ferie. Jestem na studiach po pierwszym semestrze, mam trzy tygodnie ferii i już po niespełna tygodniu mam ich dość. Naprawdę. Nie wiem, od czego to zależy. Może z wiekiem człowiek inaczej patrzy na takie rzeczy, ale jakbym miał wybór, to jutro bym poszedł na zajęcia. Może niekoniecznie na jakieś wymagające, z egzaminami, z nauką, ale, ale jutro już, już bym chciał iść, bo jak mam być szczery, brakuje mi ludzi, z którymi chodzę na studia tak naprawdę, tak? Tak naprawdę wszystkich ludzi, których, których mam u siebie na roku, poznałem do, dopiero w październiku, a już nawiązały się nawet przyjaźnie i to dosyć poważne. No i, no i brakuje mi ich po prostu. No, nudzę się niemiłosiernie siedząc w domu i... Ale dzięki temu mam czas na robienie vlogów. Generalnie to jest tak. Im człowiek jest młodszy, tym bardziej umie się potrafić cieszyć z różnych pierdół. W przedszkolu bawiło wszystko, tak? Cieszyła największa drobnostka, jak dostaliśmy cukierka od babci czy cokolwiek, to nas cieszyło po prostu. W podstawówce prezenty na święta były radością wielką. Różne takie rzeczy. W gimnazjum już stawaliśmy się wybredni. Już na święta wspomniane na przykład pojawiały się, pojawiały się pytania: mamo, a dlaczego dostałem to, a nie tamto? Ja chciałem to, prosiłem o to. Chyba Mikołaj nie istnieje, bo nie przyniósł mi tego, co chciałem. Także może to dziwnie zabrzmi, ale im człowiek się robi bardziej dorosły, tym robi się dorosły mniej. To znaczy za dużo wybrzydza, tak? Gdyby wszyscy ludzie dorośli myśleli jak dzieci, to świat by był lepszym miejscem. Na pewno nie byłoby na nim tyle cierpienia i zła, ile jest obecnie.
U mnie właśnie takim przykładem starzenia się są ferie, które mnie nie cieszą. Kiedyś, parę lat temu, to skakałbym niebo, skakałbym pod niebo, że mogę leżeć cały dzień na łóżku, nic nie robić. A teraz, teraz szukam zajęcia. No, wszystkie seriale obejrzane, w telewizji nic ciekawego, grać ciągle w te same gry. Nie ma z kim wyjść, pogadać. No powiecie teraz, o Boże, jaki no life, nie ma nawet z kim pogadać w swoim rodzinnym mieście. No ale niestety, tak jest. Wszyscy moi najlepsi znajomi powyjeżdżali na studia do innych miast, mają teraz sesję. Nawet jak ją skończą, to i tak będą mieli dwa trzy dni wolnego i już będą musieli się interesować drugim semestrem. Także tak naprawdę nie mam z kim tu gdzieś wyjść, pogadać. Dlatego może jeśli nie jesteście jeszcze na studiach, a mnie oglądacie, to cieszcie się swoją klasą naprawdę i szanujcie ją. No bo jak pójdziecie na studia, to wszyscy znajomi, których macie, rozjadą się. Pewnie życzę wam, żebyście na studiach spotkali jak najlepszych ludzi. Takich jak ja, bo na, spotkałem naprawdę świetnych. No i żebyście mieli z nimi cały czas kontakt, no. Żebyście się nie nudzili tak jak ja i nie wiedzieli, co ze sobą zrobić. Po prostu. Dobra, koniec tego słodkiego pitolenia. Czas przejść do ciekawszych rzeczy. Czy ktoś z was zastanawiał się kiedyś, jakie odgłosy wydaje ptactwo wodne? Czy ktoś z was widział? Czy ktoś z was potrafi naśladować ptactwo wodne? Ja potrafię. I zaraz wam pokażę. What? Jakie w ogóle znacie rodzaje ptactwa wodnego? Kaczka? Łabędź? Latające ryby? Co jeszcze? To właśnie było ptactwo wodne! I to by było tyle na dziś. Jeżeli chcecie ze mną pogadać, możecie odwiedzić mój profil na Facebooku MagicTomasz. Możecie kliknąć lubię to, po to, aby zaraz po tym kliknąć nie lubię. Także zapraszam. A jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, które chcecie, żebym poruszył w kolejnych odcinkach, piszcie w komentarzach. I pamiętaj, hejtuj, łapkuj w dół i subuj. Trzymajcie się. Hejo! What?